Cześć, tu Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Jak wiecie, zbliżają się święta Bożego Narodzenia.
Już za tydzień o tej porze będziemy czekać na Wigilię.
A dzisiaj robimy to, co uwielbiamy robić przed każdymi świętami, czyli dekorować nasze
Pokoje!
Napiszcie nam w komentarzach, jak wyglądają wasze pokoje!
Wasze pokoje!
Czy już są świątecznie udekorowane?
Czy macie dużo światełek?
Bombek na choince!
Łańcuchów!
Mikołajów! Te wszystkie rzeczy nadają superaśny klimat w pokoju. Ja najpierw sprawdzę, czy uda mi się pewna rzecz. Tak wyglądał mój pokój przed metamorfozą. A tak... O nie, kochani, niestety tak to nie działa. Żeby udekorować swój pokój na święta, trzeba się trochę napracować. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we Happy New Year. Sorry kochani, ale wzięła nas taka trochę głupawka przedświąteczna. Ale my z Agatką tak bardzo często mamy, że kiedy mamy robić jakąś fajną rzecz, tak jak na przykład teraz przy ozdabianiu pokoju na święta, to po prostu tak się cieszymy i aż z tego się robimy takie szalone i robimy dziwne rzeczy. Nie wiem dlaczego, ale po prostu tak jakoś mamy. To jest taka nasza miłość siostrzana, że jak mamy robić razem coś fajnego, to wtedy robimy się takie. No, tak jak sami widzieliście jakie. <laughs> Ale dobra, lecimy ozdabiać pokój, bo ja już się nie mogę doczekać. Kochani, ogólnie zaczynamy od najważniejszej rzeczy, czyli od ubrania choineczki.
Choinki.
Tak, my do pokoju mamy takie małe choinki.
Oczywiście, że w salonie będzie większa, ale dzisiaj zajmujemy się tylko naszymi pokojami.
Kochani, ogólnie to miałyśmy z Agatką iść na taki ogromny shopping świąteczny.
Tak, i mieliśmy sobie kupić tak dużo tych rzeczy.
Tak, dużo ozdób, ale kiedy mama przyniosła ozdoby z tamtego roku, to moja reakcja to była: o matko, ile tego mamy?
Ale... Tak.
Po prostu mama przyniosła ogrom, miała tyle tych siatek i w ogóle wszystkiego.
Tak, więc
Po prostu szła jak jakiś, wyglądała jak Mikołaj jakiś normalnie, taka obładowana.
Tak, więc zrezygnowałyśmy z tego.
Tak, i właśnie będziemy dekorować tymi ozdobami, które mamy z tamtego roku. Ale kochani, oczywiście wiecie, jakieś tam po dwie malutkie rzeczy sobie kupiłyśmy, bo to naprawdę nie sposób przejść normalnie koło tego ogromnego działu z świątecznymi rzeczami i nic nie kupić.
Takiej piękności.
Zobaczcie, ogólnie Agatka ma taką samą, identyczną choinkę jak ja, bo my dostałyśmy te choinki w tamtym roku na Mikołaja.
Od Mikołaja.
Od Mikołaja, tak. I właśnie przed chwilą podzieliłyśmy się światełkami. Już Wam pokazujemy te nasze światełka. I najpierw ja pokażę, które biorę na choinkę. To są takie, one są takie zwykłe, to są takie kuleczki po prostu, które świecą takim zwykłym białym, zimnym światłem. Ale za to pod choinkę Wezmę sobie takie.
I zobaczcie, jakie piękne sobie Monika, o te światełko wzięła.
Tak wiecie, takie światełka. Tak.
Popatrzcie, takie migające, kolorowe i czasem się takie zmieniają.
Mam jeszcze takie. Tak. I takie szyszki. I uwaga, uwaga.
Gwiazdy.
Światełka moje ulubione. Te gwiazdki. Nie wiem, one mają po prostu z 50 metrów. One są takie długie, że po prostu ja już nawet wiem, gdzie je sobie powieszę, ale to wam potem pokażę. I zaraz wam też pokażę, jak one świecą, tylko że je trzeba do prądu.
No to w tym czasie pokażę wam moje światełka. Zobaczcie, tutaj mam takie choinki, które sobie powieszę jakby na półce. I one świecą jakby tak na gorąco, tak na żółto. Drugie światełka to są takie białe, zwykłe. Sobie powieszę je na choinkę. I mam jeszcze jedne, które są takie kolorowe, nie są migające, ale są kolorowe i je sobie też powieszę na choinkę.
2 hours later.
Słuchajcie, a ja właśnie przed sekundą już podłączyłam te właśnie gwiazdki i widzicie, one są takie mega ładne i one właśnie też nie świecą tak bardzo mocno. Kochani, ogólnie w tym roku wpadłam na taki pomysł, że zrobię sobie ozdoby na choinkę w kolorze złotym. Na przykład tutaj mam takie włosy. Mam też takie bombki właśnie, wszystkie sobie wzięłam w kolorze złotym, więc moja choinka w tym roku będzie taka po prostu złocista.
Przy ubieraniu choinki się robi bardzo duży bałagan. Ale za chwilę to wszystko ogarnę i będzie pięknie.
Okej, kochani, moja choinka prezentuje się tak i ja w tym roku, właśnie tak jak już wcześniej wspominałam, chciałam, żeby moja choinka była złota i żeby nie było na niej bardzo dużo bombek, różnych ozdób, więc moja choinka prezentuje się tak i ona mi się bardzo, bardzo, bardzo podoba i jestem z niej bardzo dumna. Napiszcie w komentarzach, jak Wam ona się podoba.
Zobaczcie, kochani, ja już też mam swoją choinkę gotową. Moja choinka jest taka czerwono-srebrna i zdecydowałam, że w tym roku nie będę na niej wieszać żadnych łańcuchów. Podoba wam się mój pomysł? Możecie mi o tym dać znać, klikając dużo łapek w górę. Zobaczcie, a pod choineczką mam takiego fajnego bałwana. Jak się go tak przechyli, to wtedy pada śnieg.
Ho, ho, ho!
No i oczywiście mam kilka świeczek. A po drugiej stronie choinki jest za szkłem taki fajny bałwanek i choinka. Tadam! Ale nastrojowo, prawda?
Tutaj na tej półce położyłam sobie taki łańcuch, bo ma on tutaj takie liście i na przykład bombki w niektórych momentach. A ja jeszcze do tego na ten łańcuch tak jakby nałożyłam sobie takie lampeczki, gwiazdeczki, ale kiedy będzie już właśnie ciemno, to Wam to wszystko pokażę. I ja w ogóle ten patent stosowałam rok temu i tak on mi się spodobał, że po prostu w tym roku też musiałam sobie tak zrobić.
Zobaczcie, kochani, tutaj na tych dwóch półkach przyczepiłam sobie taki zielony, ładny łańcuch. Podobny do Tak jakby śnieg spadł na niego.
Kochani, ja właśnie przed chwilą skończyłam mój taki w sumie najważniejszy kącik w pokoju, bo tutaj mam najwięcej tych ozdób świątecznych, no i mam tutaj choinkę, prawda? I tak on się prezentuje. Tutaj mam rzecz, którą sobie kupiłam, czyli taką podstawkę właśnie na świeczki, gdzie sobie jeszcze położyłam takie, które ja sama robiłam, takie cośki, co się tak z popita robi, tak jakby wyciska. No, kto kiedyś robił świeczki, to wie, o co mi chodzi. I kupiłam sobie też taki łańcuch czy to takie perełki, które właśnie miałam na początku to na choinkę wieszać, te perły, ale pomyślałam sobie, że nie, że to nie będzie pasować, mam taką złotą choinkę, więc właśnie położyłam je sobie pod choinką. No i tak to wygląda. Tutaj w ogóle wcześniej, jak nie miałam ozdób, to miałam tutaj świeczki. No a teraz sobie pomyślałam, że taka duża choinka, tu tyle tych świeczek, no nie, to nie będzie pasować, więc właśnie zostawiłam to tak. I tutaj też mam kalendarz adwentowy z czekoladkami, który z Wami otwieram na Instagramie, więc wpadajcie na naszego Instagrama. I mi ogólnie bardzo się podoba. A zobaczcie, kto tutaj w ogóle się skrył pod choinką. Takie dwa słodziutkie reniferki i taki Mikołajek.
Ho, ho, ho!
No i oczywiście taki mały Mikołajek przyniósł takie słodziutkie, malutkie prezenciki.
To tak, kochani, już sobie właśnie udekorowałam mój cały pokój i chciałam właśnie Wam pokazać moje, jak ozdobiłam moje okno. I tutaj na parapecie postawiłam sobie takiego fajnego renifera i dwóch aniołków. Wokół okna postawiłam sobie, znaczy powiesiłam sobie taki srebrny łańcuch z taką choinką. A tu na szafie mam jakby takie włosy anielskie, a tam na górze mam łańcuch.
Tutaj powiesiłam sobie takie lampeczki z gwiazdkami, a tutaj na parapecie przy oknie postawiłam sobie taką malusieńką choineczkę.
Na moim biurku też się trochę pozmieniało. Zobaczcie, kochani, tu sobie postawiłam taki właśnie stroik z białymi szyszkami. Tutaj mam śnieżynki takie srebrne. I tutaj mam jeszcze taki łańcuszek, jakby takie światełka, choinki i tutaj kokardy na górze i renifery. Sprawdźmy, jak te choinki będą się świeciły. Wow, w nocy to na pewno będzie ładnie wyglądało.
Ja na swojej tablicy koło biurka przypięłam sobie takiego reniferka, gwiazdeczki oraz takie bombki.
Tutaj przy moich kosmetykach też sobie zrobiłam świąteczny klimat. Tutaj sobie postawiłam takich 6 fajnych prezentów czerwonych. Tutaj postawiłam kolejny stroik, ale w środku jest świeczka i można ją zapalić. A tutaj sobie tak postawiłam takiego zabawnego Mikołaja. Zobaczcie, jaki on jest zabawny, w ogóle mu nie widać oczu.
Zobaczcie, nawet mój telewizor dostał sobie taką świąteczną czapeczkę, a obok telewizora siedzi taki aniołek.
Koło mojej choinki pojawiły się nowe postacie. Też zabawny skrzat. A tutaj mam taką fajną Dziewczynkę w ciepłej czapeczce.
Kochani, tyle mam tych ozdób, że prawie w każdym kącie stoją dekoracje świąteczne. Dobrze, że z Agatką nie dokupiłyśmy ich więcej.
A zobaczcie, jaki fajny kącik sobie zrobiłam na tej półeczce. Tutaj mamy taką choineczkę z takimi jakby, no wiecie, bombeczkami. Tutaj mamy dwie świeczki. Tutaj mamy taki domek, który się świeci. Mogę go zapalić. On tak fajnie miga na kolorowo. Tutaj mamy takiego jeszcze szklanego jakby renifera, który trzyma choinkę w ręce. A tutaj mamy takiego bałwanka. Popatrzcie, a do tego łańcucha doczepiłam sobie jeszcze takie czerwone kokardki. A zobaczcie, co sobie przyczepiłam na żyrandolu. To jest piękna... Oj, poczekaj. To jest piękna gwiazdka.
A, kochani, jeszcze zapomniałam wam pokazać, że na szafie przyczepiłam sobie takie kolorowe światełka. I tutaj zawiesiłam też taką gwiazdę. W moim pokoju teraz naprawdę panuje świąteczny klimat. Zobaczmy, czy teraz zadziałają te czary, które nie zadziałały na początku filmu. Tak wyglądał mój pokój przed metamorfozą, a tak wygląda po świątecznej metamorfozie. Zobaczcie, jak to wszystko będzie się prezentowało, gdy zgasną światła. Sprawdźmy u Agatki, czy jej też wyszły te świąteczne czary.
Tak wyglądał mój pokój przed metamorfozą, a tak po świątecznej metamorfozie. Mój pokój teraz dostał takiego fajnego świątecznego blasku. Gasimy światło i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w nocy.
I jak wam się podobają nasze świąteczne pokoje?
Klikajcie dużo łapeczek w górę pod dzisiejszym filmem.
Wbijajcie też na nasz drugi kanał, no to gramy!
Klikajcie w miniaturki filmów, które teraz widzicie na ekranie.
Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki
Wbijajcie naszego Facebooka i subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem.
i Instagrama. Do zobaczenia, pa!